W łódzkiej hali Expo zorganizowano tradycyjne targi Regiony Turystyczne na styku kultur. Swoje stoiska zaprezentowały regionalne i lokalne organizacje turystyczne, gospodarstwa agroturystyczne, muzea, obiekty rekreacyjne, ale również województwa, powiaty, gminy i miasta. Podczas targów można było poznać najciekawsze dla turystów obiekty noclegowe, uzdrowiska i obiekty spa. W ofercie znalazł się także sprzęt sportowy i turystyczny. W trakcie różnego rodzaju pokazów nie zabrakło miejsca na coroczny konkurs Polski Producent Żywności. Laureaci w poszczególnych kategoriach odebrali nagrody z rąk marszałka województwa łódzkiego Witolda Stępnia.
Panie marszałku, już dziewiętnasta edycja Polski Producent Żywności. Widzimy, że łódzkie wiedzie prym w smakach, najlepszych smakach w Polsce.
No tak, jak usłyszeliśmy dziś, czterdzieści certyfikatów, a najwięcej z polskich regionów, to świadczy o aktywności producentów, ale też o dobrej jakości tego, co produkują, co oferują. To tradycyjne receptury, wykorzystanie tradycyjnych, ekologicznie uprawianych surowców. Nie bez kozery wpisaliśmy żywność, produkcję rolną, przetwórstwo rolnicze ze znakiem nowoczesne w strategię rozwoju województwa. To potencjał, który powinniśmy wykorzystywać, bo z jednej strony są to miejsca pracy na wsi związane z tą przedsiębiorczością, która towarzyszy przetwórstwu, a z drugiej strony budowanie marki, ciekawego miejsca, do którego się chce przyjechać, chce się w nim zostać, a mieszczuchom chce się wybrać właśnie na wieś, bliżej producentów w poszukiwaniu tych ciekawych produktów.
A dlaczego polskie produkty są najsmaczniejsze? To już tajemnica producentów, którzy zdradzili nam niektóre szczegóły.
Panie prezesie, na łódzkich targach nie mogło zabraknąć szatku. Co nowego, co smacznego w szatku słychać?
A więc Szadek od wielu lat, powiedzmy, coś zawsze nowego produkuje po to, żeby pokazać społeczeństwu dobrą, polską, niezmanierowaną żywność. Chcemy tutaj, żeby nasze społeczeństwo, nasi ludzie odżywiali się zdrowo. Dzisiaj na targach tutaj na styku kultur mamy dwa produkty. Jest to chleb żytni ekstra i chleb i, i golonka, powiedzmy, szefa. U nas znajdziecie zdrową polską żywność i u nas możecie się zdrowo odżywiać.
Na terenie województwa łódzkiego jest dużo zakładów mleczarskich, spółdzielni przede wszystkim. I właśnie my z, w swoich zakładach produkujemy naprawdę bardzo dobrą polską żywność, którą promujemy jak tylko możemy i ta nasza żywność polska ma e, swoich nabywców i nasi klienci szukają naszych produktów i sięgają po nich na wszystkich półkach, jakie się znajdują.
Co jest takiego wyjątkowego w tych waszych produktach, że ta nagroda i klienci po nie sięgają tak często?
Myślę, że wyjątkowym to jest to, że produkujemy tradycyjnie, na starych recepturach, z prawdziwego polskiego mleka od krów. Nie dodajemy nic do nich.
Jeśli łódzkie targi, to i łódzka kolej aglomeracyjna. Kilka miesięcy funkcjonowania, a jaki sukces!
Ruszyliśmy w czerwcu zeszłego roku, od tego czasu rozwijamy się bardzo prężnie. Łódzka Kolej Aglomeracyjna jeździ już do Sieradza, do Łowicza, do Koluszek, no i oczywiście po Łodzi. Jest coraz więcej połączeń, jest coraz więcej pasażerów, ale my nadal zachęcamy wszystkich do tego, żeby właśnie wypróbowali kolej, żeby poruszali się koleją zarówno właśnie w te dalsze, do tych dalszych miejscowości, jak i właśnie w obrębie Łodzi, ponieważ jest to szybka, komfortowa i, i bardzo wygodna kolej, więc myślę, że każdy, kto chociaż raz podróżował Ełką tak zwaną, myślę, że będzie do tej Ełki wracał.
Okazuje się, że strzałem w dziesiątkę też jest wspólny bilet aglomeracyjny. Ekonomia, ekonomia, jeszcze raz ekonomia.
Tak jest. Chcemy, żeby nasi pasażerowie podróżowali wygodnie, komfortowo i tanio. Wspólny bilet aglomeracyjny jest właśnie takim rozwiązaniem. E, zarówno oszczędność, ponieważ mieszkańcy płacą mniej za przejazd pociągiem, jak i wygoda, ponieważ na jednym bilecie mogą podróżować zarówno koleją, jak i komunikacją miejską na terenie poszczególnych miast, między innymi na terenie Łodzi, Łasku, Zduńskiej Woli i Sieradza.